Cześć, z tej strony Sonia. Zapraszam Was dzisiaj na film, w którym pokażę Wam, jak wywijać tulipany. Pokażę Wam teraz sposób, w jaki możecie wywinąć tulipany, ale zanim to zrobię, chcę Wam powiedzieć o dwóch bardzo istotnych rzeczach. Pierwsza to taka, że nie każdy tulipan będzie się oczywiście do tego wywijania nadawał i to po prostu ze względu na to, że może być tak, że po prostu ta, ten płatek po prostu jest inny i to wywijanie będzie dużo trudniejsze. Druga kwestia jest taka, że po prostu musicie zwrócić uwagę na to, jaki ten tulipan jest miękki, czyli tak naprawdę ile on trochę w tym wazonie sobie odstał i czy się otworzył, czy nie. No bo zwróćcie uwagę, że ten tulipan no, ma tak po prostu zwinięty pąk, że otwieranie go mogłoby spowodować tylko to, że go uszkodzimy, że połamiemy płatki, podusimy go i nic z tego dobrego nie będzie. Natomiast tulipan, który na przykład już stał w naszym domu przez trzy dni w wazonie, na pewno będzie dużo łatwiejszy do wywinięcia. Jeszcze jedna rzecz, na który, o której chcę Wam powiedzieć, na którą chcę Wam zwrócić uwagę, jest też to, że musicie pamiętać, że wszelkie manewrowanie przy płatkach kwiatów, niezależnie czy to będzie tulipan, czy jakikolwiek inny kwiat, będzie w pewien sposób wpływało na ich jakość i trwałość, czyli jeżeli zdecydujemy się, żeby nasze tulipany wywinąć, może się zdarzyć tak, że Wasze tulipany będą po prostu w wazonie stały krócej. A jeżeli wykorzystujecie takie tulipany na przykład do jakichś aranżacji, kompozycji ślubnych i tak dalej, to pamiętajcie, że te tulipany też po prostu nie będą stały pięciu dni, ale mogą właśnie stać na przykład trzy dni w wazonie. Dlatego weźcie to, uwzględnijcie, weźcie to pod uwagę, uwzględniajcie to w momencie, w którym tworzycie właśnie kompozycję z wyprzedzeniem. Ostatnią rzeczą z takich technicznych właśnie rzeczy, które warto powiedzieć, jest też to, że te tulipany, nawet jeżeli je rozłożycie, mogą się troszeczkę złożyć i to właśnie będzie, będzie zależne od tego, jakby ile ten tulipan ma dni, czyli jeżeli ten tulipan jest starszy, jest bardziej miękki, no to on będzie bardziej podatny na to, żeby te płatki stały w miejscu i zostały tak, jak je wywinęliśmy. Natomiast jeżeli jest świeższy, no to zobaczcie, ja tego tulipana wywinęłam wczoraj, a on tak naprawdę już tylko jeden płatek jest taki wywinięty, a reszta zsunęła się do środka. Także mm, o tym też musicie pamiętać, że to nie jest taki zabieg, który wykonuje się raz i te kwiaty już zostaną w takiej formie. No i okej, teraz Wam pokażę, jak dokładnie wywinąć te płatki tulipana, żeby ich nie uszkodzić. Także zobaczcie, każdy płatek po kolei możemy chwycić. Tutaj u nasady chwytamy oczywiście kciukiem z tej strony, po zewnętrznej stronie płatka i tymi palcami w środku delikatnie go wywijamy w ten sposób do tyłu. I postępujemy tak z każdym płatkiem po kolei.
Dzięki temu możemy zobaczyć przepiękny środek tego płatka, a nasz tulipan wygląda jak zupełnie inny kwiat. I oczywiście ja wiem, że będzie wiele osób, którym taki tulipan się nie spodoba, które wolą zdecydowanie bardziej ten naturalny stan i nie ma też w tym nic złego, także musicie zdecydować, która opcja Wam się bardziej podoba, która opcja bardziej Wam pasuje do na przykład stylu kompozycji czy bukietu, który wykonujecie. Moim zdaniem jednak jest to taka bardzo fajna ciekawostka i fajny trik. Teraz pokażę jeszcze wywinięcie tulipanów na takim standardowym żółtym tulipanie. Zobaczcie, ten tulipan też już miał trochę otwartą tą główkę, nie tak mocno jak ten tulipan brązowy, ale nadal można bardzo fajnie te płatki wywinąć. I jest tulipan, którego kupiłam w markecie, także nawet takie tulipany marketowe da się potraktować w ten sam sposób. No i wydaje mi się, że tę różnicę naprawdę widać. Te tulipany prezentują się dużo ciekawiej. Często ludzie zapytają się, czy to na pewno są tulipany, czy to są może jakieś inne kwiaty. Jak widzicie, wywijanie tulipanów jest czynnością bardzo prostą i tak naprawdę nie wymaga jakichś skomplikowanych umiejętności. Mam nadzieję, że ten tip Wam się spodobał. Jeżeli jesteście ciekawi innych wskazówek florystycznych, no to oczywiście zachęcam do tego, żeby przejrzeć moje inne filmy na YouTubie, moje kursy online, moje warsztaty, szkolenia, a także moją książkę, o której więcej przeczytacie w opisie tego filmu. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia ponownie. Pa, pa!